Tutaj wykonujemy dokładnie te same czynności, czyli wstawiamy pod jeden wspólny pierwiastek obie liczby. No i korzystamy ze wzoru a kwadrat odjąć b kwadrat, gdzie to jest a, to jest b, ab. No to dwójkę musimy podnieść do kwadratu i od tego odejmujemy pierwiastek z 3 do kwadratu. Całość chowamy pod pierwiastek. 2 do kwadratu to 4, pierwiastek z 3 do kwadratu to 3. 4 odjąć 3 to się równa 1, a pierwiastek z jedynki to 1.